Czy rzeczywiście wprowadzenie na lekcjach filmów sprzyja nauce języka? Jakie są Pani obserwacje na ten temat? Jakie rady mogłaby Pani dać nauczycielom, którzy chcą włączyć filmy do swojego programu?
Jeśli chodzi o rady, to myślę sobie, że tutaj może się okazać najtrudniejsze pokazanie tych filmów. Jak to zrobić? Trzeba ustalić ze szkołą, w której pracujemy, jak te filmy mogą być pokazane, czy możemy to zrobić fragmentarycznie w trakcie lekcji, czy możemy jedne zajęcia temu poświęcić. To bardzo zależy od kursu. Więc taka organizacyjna strona jest ważna. To, co bym podpowiedziała też nauczycielom przy okazji korzystania z tej książki, nawet jeśli film się już widziało, to trzeba go jeszcze raz obejrzeć przed omawianiem, bo moje pytania niektóre są bardzo szczegółowe i <laughs> może się okazać, że nauczyciel, lektor nie będzie wiedział. Oczywiście nie wszystko musimy wiedzieć, ale dobrze by było film pamiętać. Myślę, że tutaj jest nie tylko walor językowy, ale też wielki walor motywacyjny, bo motywując do oglądania filmów po polsku, motywujemy do nauki języka polskiego jako obcego.
Państwa zachęcam do zakupu podręcznika Polska mozaika filmowa. Możecie kupić książkę w księgarni Poltax oraz w wydawnictwie Start Polish.